Dziękuję serdecznie, panie profesorze. Szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę zaprezentować państwu miejsce absolutnie wyjątkowe, niebywale malowniczo usytuowane, przepiękny kompleks pałacowo-parkowy, który dzisiaj jest siedzibą Muzeum Adama Mickiewicza w Śmiełowie. Kompleks składa się z pałacu oraz 14-hektarowego parku przeciętego na pół przez rzekę Lutynię. Usytuowani jesteśmy w centrum Szwajcarii Żerkowskiej, wyjątkowy fenomen przyrodniczy, który już w XIX wieku budził fascynację wówczas Prusaków, którzy jako pierwsi zainteresowali się tym miejscem i starali się je w pewien sposób wypromować. Drodzy Państwo, tutaj od razu pozostając przy tych kwestiach przyrodniczych, chciałbym też zwrócić uwagę na dwa istotne wątki. Śmiełów, a więc i muzeum dedykowane wieszczowi, znajduje się w centrum Żerkowsko-Czeszewskiego Parku Krajobrazowego, który w tym roku obchodzi 30 lat swojego funkcjonowania i też jesteśmy tuż, można powiedzieć, za miedzą z obszarem Natura 2000, więc pod względem przyrodniczym tych walorów naturalnych jest to absolutnie unikatowe położenie. Jak Państwo widzicie, teren zasadniczo płaski, chociaż ten najbliższy nam pagórek, tak zwana Górka Żerkowska, liczy 160 metrów nad poziomem morza. Miejsce absolutnie wyjątkowe, bowiem, proszę Państwa, jak widać, mamy do czynienia z jedynym muzeum. Czy mogę prosić o przesunięcie strzałką jednego slajdu? Nie, nie, nie. U dołu, u dołu, żeby kolejny slajd przeskoczył. Dziękuję. Proszę Państwa, miejsce absolutnie wyjątkowe, którego historię w bardzo skrócony sposób pozwolę sobie przedstawić. Proszę Państwa, mamy 1798 rok, powstaje założenie z Fundacji Rodziny Gorzeńskich. Andrzej Gorzeński był prezesem Naczelnego Sądu Apelacyjnego dla Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Mamy wybitnego projektanta Stanisława Zawadzkiego, który jest autorem m.in. pobliskiego pałacu, również Gorzeńskich w Dobrzycy, również siedziby Muzeum Ziemiaństwa i proszę Państwa pałacu również w Lubostroniu. Trzy wspaniałe, piękne realizacje, każda absolutnie odmienna i zróżnicowana. Ten działa, działa. Proszę Państwa, w 1831 roku właśnie do rodziny Gorzeńskich przyjeżdża Adam Mickiewicz, który spędza w Śmiełowie 3 tygodnie, w Wielkopolsce ostatecznie 7 miesięcy. Śmiełów będzie tym miejscem, do którego dosyć często będzie wracać, nie tylko ze względu na strategiczne usytuowanie, bowiem to było 7 kilometrów między zaborem od zaboru rosyjskiego, ale będzie też wracać ze względu na Konstancję z Bojanowskich Łubieńską, swoją wieloletnią, dozgonną jedną z miłości.
Proszę Państwa, 1886. Po czterech pokoleniach rodziny Gorzeńskich majątek znajduje się w trudnej sytuacji finansowej. Przejmuje go rodzina Chełkowskich, która jest właścicielami do 1939 roku. I jest to ta rodzina, która w sposób świadomy, celowy zaczyna tworzyć swego rodzaju kult Mickiewicza w Wielkopolsce, czyniąc Śmiełów główną, można powiedzieć, osią tegoż kultu, co do dnia dzisiejszego zresztą też funkcjonuje. W okresie II wojny światowej pałac został doszczętnie ograbiony, rodzina Chełkowskich uratowała tylko nieliczne pamiątki. Proszę Państwa, po 1945 roku pałac staje się miejscem, gdzie usytuowano szkołę podstawową i mieszkania pracowników PGR-u. Pałac na szczęście nie ucierpiał w sposób znaczący, natomiast dwie galerie, łączniki, które widzieliście Państwo na początkowym materiale, zostały przekształcone na chlewy dla świń, w związku z czym pałac pełni też funkcję taką stricte gospodarczą niestety. Proszę Państwa, w 70 roku pojawia się Muzeum Narodowe w Poznaniu, które rozpoczyna starania o odnowienie samego miejsca. Tutaj wielka też była zasługa rodziny Chełkowskich i proszę Państwa, w ciągu 6 lat muzeum zostało utworzone. W 1975 roku zostało ono zainaugurowane. Natomiast dopiero w 2021 roku ostatecznie uregulowano sprawy własnościowe ze spadkobiercami rodziny Chełkowskich, a więc proszę Państwa, na dobrą sprawę przez 50 lat nie było poważniejszych remontów całego kompleksu. Dopiero uregulowanie tej sytuacji własnościowej otwiera przed nami szansę na długoletni projekt gruntownej rewitalizacji całego założenia. Proszę Państwa, słowo się rzekło, jesteśmy jednym z oddziałów Muzeum Narodowego w Poznaniu, które jest dziewięciooddziałowe. Tutaj po stronie prawej oddziały poznańskie i proszę Państwa, mamy trzy oddziały rezydencjonalne pozapoznańskie: Zamek w Gołuchowie, Muzeum Pałac Raczyńskich w Rogalinie i właśnie Muzeum Adama Mickiewicza w Śmiełowie. Gdzie jesteśmy usytuowani? Pan profesor wspomniał o tej lokalizacji. Proszę Państwa, 70 km od Poznania, Kalisz 63, Gniezno 60, Leszno 83. Tutaj myślę o większych ośrodkach, gdzie mamy zarówno muzea okręgowe, jak i duże, znaczące jednostki miejskie i mniejsze, proszę Państwa, muzea Pyzdry, Jarocin, Koszuty, Śrem.
w promieniu od 16 do 40 km. A więc na dobrą sprawę w promieniu 40-60 kilometrów Muzeum w Śmiełowie jest jedyną instytucją o charakterze Muzeum Narodowego i zarazem jedynym w Polsce muzeum dedykowanym stricte Adamowi Mickiewiczowi, poza Muzeum Literatury, które jest imienia Adama Mickiewicza. Natomiast my stricte jesteśmy muzeum biograficznym dedykowanym naszemu wieszczowi. Proszę Państwa, wspomniałem o tym, iż mamy 14-hektarowy park. Jest to miniatura angielskiego parku krajobrazowego. Tutaj mamy pierwotny układ tegoż parku. Proszę Państwa, z takich ciekawszych rzeczy, elementów to warto wspomnieć o wyspie na rzece Lutyni. Jest to stare koryto tejże rzeki. Do dnia dzisiejszego znaczna część osi widokowych została utrzymana i zachowana. Przy okazji przekształceń po 90 roku część folwarku należąca do majątku Chełkowskich została przekazana w ręce prywatne, w związku z czym dzisiaj obszar Muzeum Adama Mickiewicza w Śmiłowie zamyka się w osiach wyznaczanych przez szosę i w granicach parku, którą tutaj stanowi Lutynia z jednej strony i dawne pola gospodarskie. W ramach tego gruntownego programu rewitalizacji obecnie jesteśmy na etapie pozyskiwania gruntów z zasobu KOWR-u, który pozwoli nam na powiększenie powierzchni z 14 do 26 hektarów. W ramach tego kompleksowego programu rewitalizacji w tej części planujemy utworzenie centrum obsługi gości z ekspozycją poświęconą walorom przyrodniczym historii parku. Będzie to zarazem pierwszy element dużej ścieżki ekologiczno-dydaktycznej w myśl założenia od natury do kultury. Przewidziana jest na parterze tego budynku ekspozycja o 300 metrach kwadratowych powierzchni. Na poddaszu zaplecze noclegowe z 20 miejscami, z własnymi węzłami sanitarnymi. Do tego planujemy powiększenie parku o 6 hektarów do 20, plus zbudowanie profesjonalnego centrum, powiedziałbym takiego gospodarczego zaplecza dla ogrodników. I też mamy w planie na 3 hektarach założenie własnego gospodarstwa ekologicznego, z którego produkty będą trafiały następnie do oferty muzealnej, do naszego sklepiku. Proszę Państwa, w ramach przygotowania się do procesu rewitalizacji weszliśmy we współpracę z Politechniką Poznańską. Jednym ze strategicznych celów będzie kompleksowa modernizacja i konserwacja korpusu głównego, łącznie z pogłębieniem piwnic. Dzisiaj mamy, proszę Państwa, 1400 metrów powierzchni ekspozycyjnej. Docelowo po generalnym remoncie plus wzniesieniu dodatkowych budynków, na które już mamy wstępną zgodę Wojewódzkiej Rady Konserwatorskiej, chcemy powiększyć powierzchnię ekspozycyjną do 3200 metrów.
co automatycznie też rozwiąże nam problem wystaw czasowych, które dzisiaj są przede wszystkim organizowane w trudnych wnętrzach pałacu, natomiast też przewidujemy, że będziemy mieć stworzoną na tyłach pałacu jedną kondygnację podziemną o 300 metrach kwadratowych, gdzie doświetlana z poziomu łąki świetlikami będzie przeznaczona w całości na wydarzenia czasowe, również na działania edukacyjne i kulturalne. Natomiast poniżej jest również przewidziana część magazynowo-schronowa. Te dwa nowe elementy będą niepowiązane z pałacem, w związku z czym nie będą też ingerować w substancję zabytkową. Oczywiście jesteśmy po pierwszych wstępnych badaniach geotechnicznych gruntu, które wymagają jeszcze doprecyzowania, aby ostatecznie zadecydować, czy w tym miejscu ta lokalizacja będzie możliwa. Oficyna z Państwa lewej strony dzisiaj pełni funkcję noclegowo-kawiarnianą. Docelowo ma być to w całości nowa część ekspozycji, w której będziemy prezentować pamiątki rękopiśmienne i graficzne, czy elementy papierowe związane z Mickiewiczem. Dodatkowo w piwnicach będzie nowa ścieżka edukacyjna, jedna związana z początkami Śmiełowa, założenia pałacowo-parkowego, druga z tradycją konspiracji i wątkiem masońskim, bowiem w pałacu mamy oryginalny ołtarz masoński z czasów budowy samego pałacu. Proszę Państwa, dwa nowe budynki ażurowe, jednokondygnacyjne, do których chcemy przenieść te funkcje, które dzisiaj częściowo w pałacu funkcjonują. Tutaj ma się znaleźć kasa ze sklepem muzealnym. Po drugiej stronie będziemy mieli restaurację, która będzie połączona z istniejącym budynkiem szklarni z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Pozwoli nam to w pełni wykorzystać, umuzealnić wnętrza pałacu, a jednocześnie zapewnić większy komfort odbiorcom, gościom naszej oferty. Dodatkowo, proszę Państwa, tutaj mamy dominujący walor w postaci tego ukształtowania i powiązania z krajobrazem. Te nowe elementy nie będą w żaden sposób kolidować i nie będą zaburzać tego elementu, który dzisiaj jest jednym z najważniejszych walorów samego założenia. Niestety. Zerkam w stronę naszego pana technika. Drodzy Państwo, kontynuując. Dzisiaj muzeum jest oddalone i zdecydowanie jest na peryferiach w stosunku do Poznania. Natomiast jest to, proszę Państwa, z jednej strony walor, który myślę będziemy mogli wykorzystać i jest to zarazem element, który będzie zdecydowanie powodował, że muzeum ma szansę zaistnieć jako ponadregionalne centrum, podkreślam, centrum kultury z dominującą funkcją muzealną, która w perspektywie określonych, bym powiedział, wydarzeń, momentów będzie albo dominującą, albo jedną z kolejnych, jeżeli chodzi o tą listę pierwszeństwa. Aby to mogło zaistnieć, proszę Państwa, planujemy ten szereg działań. Oczywiście walor zabytkowy, utrzymanie tego dominującego układu w formie niezmienionej będzie dla nas nadrzędnym zadaniem. Natomiast planujemy między innymi wprowadzenie kondygnacji podziemnej, tutaj w ramach pewnych form wizualizacji, również we współpracy z Politechniką, lub znajdujące się te części nowe pod dziedzińcem lub bezpośrednio za pałacem. W chwili obecnej mamy, proszę Państwa, 20 różnych koncepcji przygotowanych, które będą rozważane na dalszych etapach. To jest oczywiście element, który ma służyć przybliżeniu pewnych możliwych rozwiązań, tak aby muzeum faktycznie mogło stanowić maksymalnie konkurencyjną i atrakcyjną instytucję kulturalną dla całego subregionu kaliskiego. Tutaj też oczywiście w bliskiej współpracy z pozostałymi oddziałami i muzeami biograficznymi tę naszą ofertę chcemy realizować. Drodzy Państwo, czas nieubłaganie biegnie, dlatego chciałbym jeszcze przejść do jednego istotnego wątku, jakim jest dzisiaj dla Śmiełowa współpraca. Znajdujemy się na terenie powiatu jarocińskiego, który liczy 71 tysięcy mieszkańców, na terenie gminy Żerków, która liczy 10 tysięcy. Nieszczególnie duże, można byłoby powiedzieć, samorządy, natomiast absolutnie zainteresowane współpracą. W chwili obecnej przygotowujemy dokumentację w związku z planem złożenia wniosku o ustanowienie pomnikiem historii Muzeum w Śmiłowie wraz ze Szwajcarią Żerkowską. I nasze plany są, proszę Państwa, dzisiaj skoncentrowane w dwóch obszarach. Z jednej strony chcemy dosyć mocno zaznaczyć się lokalnie jako ten dominujący podmiot muzealny, ale też bardzo mocno otwarty na tę działalność prospołeczną, proekologiczną, prokulturową. Z drugiej strony, proszę Państwa, w przyszłym roku muzeum obchodzi 50-lecie muzeum, jego założenia, ustanowienia, więc jest to absolutnie istotny dla nas moment, aby faktycznie pomyśleć nad wzmocnieniem pozycji Śmiełowa, nie tylko jako przestrzeni dedykowanej Mickiewiczowi, ale również rodzinie Chełkowskich, która propagowała ideę domu otwartego. W tym roku mamy 125. rocznicę wizyty w Śmiłowie Sienkiewicza, setną Paderewskiego. Córka Mickiewicza była rezydentką Śmiełowa.
Ta liczba osób odwiedzających Śmiełów jest absolutnie ogromna. I proszę Państwa, w ramach wyjścia pro właśnie społeczności lokalne współpracujemy z Zespołem Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego. Włączamy się w te ogólnowojewódzkie działania związane chociażby z tygodniem liczenia motyli w parkach krajobrazowych, z tygodniem dedykowanym sowom. Mamy, proszę Państwa, bardzo rozbudowaną tą współpracę w obszarze warsztatów promujących dziedzictwo przyrodnicze i ekologiczne. Oczywiście cykl wydarzeń dedykowanych stricte literaturze, wykłady popularno-naukowe, ale też mamy dosyć mocno rozbudowaną działalność związaną z promowaniem dziedzictwa lokalnego, wykłady profilowane pod kątem regionu ziemi jarocińskiej i kaliskiej, czy proszę Państwa również działania związane z popularyzacją działalności muzeum od strony konserwatorskiej. Te warsztaty, które realizujemy w muzeum, dosyć dużą popularnością się cieszą. No i jest to pewna zmiana, proszę Państwa. Mamy gości absolutnie z pierwszych, bym powiedział, rzędów, jeżeli chodzi o badaczy określonych dyscyplin. Dla małego prowincjonalnego Śmiełowa, dla małej gminy Żerków i powiatu jarocińskiego jest to faktycznie cykl, który spotyka się z dużym uznaniem. Tylko podam przykład, Śmiełów ma raptem 100 mieszkańców, jeżeli chodzi o miejscowość. A przyjeżdżają, proszę Państwa, byli rektorzy Uniwersytetu między innymi, więc wydarzenia dosyć dobrze się sprawdzają. Mamy, proszę Państwa, bardzo rozbudowaną działalność koncertową, działalność związaną również z formami teatralnymi. Włączamy się również we współpracę z ośrodkami naukowymi, akademickimi, również z obszaru kultury. Proszę Państwa, to są wydarzenia, które w tym roku będą zamykać się w liczbie 31 weekendów, które w małym muzeum są wypełnione koncertami, spotkaniami autorskimi, różnego rodzaju wydarzeniami. Z budżetu Muzeum Narodowego w Poznaniu mamy okrągłe 0 zł na te wszystkie działania. Wszystkie, które wydarzenia będą zrealizowane, jak chociażby tutaj też wizyta przy okazji przyszłorocznej wystawy, rektor Uniwersytetu Wileńskiego i koncert temu towarzyszący. Wszystkie wydarzenia udało się sfinansować dzięki wsparciu gminy Żerków i powiatu jarocińskiego. I to, proszę Państwa, pokazuje, jak gigantycznym plusem jest współpraca ze środowiskiem lokalnym. Jesteśmy Muzeum Narodowym i to jest walor, który absolutnie dla tych samorządów jest tutaj wielkim atutem, natomiast faktycznie ich wsparcie jest ogromne. No i proszę Państwa, wydarzenia prospołeczne, prokulturowe tutaj w Jedno z większych osiągnięć, koncert zespołu pieśni i tańca Śląsk na 505 osób. Więc proszę Państwa, to pokazuje, że małe muzea też mają absolutnie rację bytu i przyciągają mimo swojego nieoczywistego usytuowania i położenia. Czy proszę Państwa, mamy ideę, że muzeum w Śmiełowie ma służyć mieszkańcom, ma być maksymalnie dla nich otwarte, przez nich współtworzone, w związku z czym aktywnie włączamy się również w uroczystości rocznicowe, czy proszę Państwa w obchody Dni Żerkowa, ostatnie, które były w lipcu, zgromadziły jednego dnia, to znaczy w ciągu całego dnia przewinęło się przez Muzeum w Śmiełowie około 2,5 tysiąca gości, a więc to jest, proszę Państwa, świadectwo, że miejsce absolutnie przyciąga, jest urzekające, malownicze, ma wielki potencjał i zachęcam, abyście Państwo przy okazji wizyty w Wielkopolsce zajrzeli do Śmiełowa i ten potencjał obejrzeli. Bardzo dziękuję, przepraszam za przekroczenie nieznaczne czasu, ale proszę Państwa, miejsce jest wyjątkowe i absolutnie zachęcam do odwiedzin. Bardzo dziękuję.